Serdecznie na konferencji prasowej reprezentacji Polski kobiet przed piątkowym meczem eliminacji Mistrzostw Świata z Belgią. Jest z nami pani prezydent miasta Gdańsk, pani Aleksandra Dulkiewicz, selekcjonerka reprezentacji Polski pani Nina Patalon oraz zawodniczka reprezentacji Polski Dominika Grabowska.
Dzień dobry. Dobry.
Pani prezydent, oddaję pani głos.
Rozumiem, że do tego mikrofonu.
Tak.
Szanowni Państwo, historyczne wydarzenie przed nami w ten piątek, czyli już za, jest dzisiaj wtorek, to już za kilka dni po raz pierwszy na tak dużym stadionie w Polsce odbędzie się mecz kobiecej reprezentacji w piłce nożnej. Ja bardzo się cieszę, że miasto Gdańsk może być gospodarzem tego, tego spotkania, tym bardziej, że to pierwszy mecz eliminacji do Mistrzostw Świata. Nasze zawodniczki zmierzą się z drużyną belgijską. Zachęcamy, zapraszamy. Nie jest y, źle, bo całkiem sporo kibiców już zadeklarowało gotowość, ponad osiem tysięcy oglądających już pobrało wejściówki, ale zachęcamy do tego. Nasz stadion, jak wiecie, może pomieścić, no na tyle został zbudowany, czterdzieści cztery tysiące kibiców. Taka pojemność chyba raz tylko była użyta w trakcie Euro dwa tysiące dwanaście. Zachęcamy, zapraszamy, bo to naprawdę historyczne, ważne wydarzenie i myślę, że doping y, przyda się wszystkim i pani y, selekcjonerce, i zawodniczkom. Ja będę oczywiście kibicować całym sercem, ale myślę, że ważne jest to, że Gdańsk także kontynuuje organizację ważnych wydarzeń sportowych na stadionie, którego dziesięciolecie obchodzimy w tym roku, na stadionie Polsat Plus Arena Gdańsk. Nie tak dawno w, maj, w maju także historyczne wydarzenie, finał Ligi Europy, który też był, pamiętajmy, historyczny ze względu na jego rozstrzygnięcie w karnych. Chyba nikt nie spodziewał się aż tak długiego spotkania. Jestem, jesteśmy miejscem przyjaznym. Cieszymy się, że także Polski Związek Piłki Nożnej i międzynarodowe federacje wybierają Gdańsk, bo po prostu umiemy takie wydarzenia organizować. Więc zachęcam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie do pobierania wejściówek i kibicowania naszym zawodniczkom w ten piątek.
Dla naszej pani trener Niny Patalon to będzie pierwszy mecz w roli selekcjonerki reprezentacji Polski kobiet. Pani trener, pierwszy mecz eliminacyjny oczywiście, wcześniej były mecze towarzyskie. Pani trener, proszę o kilka słów, jak przygotowają, przy, przygotowania do tego meczu przebiegają.
No na pewno bardzo dobrze, Paula, rozpoczęłaś swoją wypowiedź. Mam wrażenie, że mecz w reprezentacji seniorskiej każdy jest pierwszy. Do każdego podchodzę tak samo, jakby to był pierwszy. Na pewno yy, gramy o punkty, gramy w eliminacjach do Mistrzostw Świata.
Jest to trochę inny nastrój, troszeczkę inaczej budujemy naszą mentalność, nasze, nasze przygotowania niż wiadomo do meczów towarzyskich, które do tej pory rozegraliśmy. Ale ja też muszę podkreślić, że przede wszystkim wszystko, co robimy od jakiegoś czasu, jest pewnym procesem. Procesem, który w jakiś sposób profesjonalizuje nie tylko reprezentację naszą, która naprawdę ma bardzo dobre warunki do pracy. Tutaj pani prezydent wspominała o tym. Dziękujemy. Miasto Gdańsk naprawdę zaoferowało nam fantastyczne warunki, więc mile nam się tu pracuje. Bardzo dziękujemy. Natomiast też cały czas mówiąc o tym procesie, do którego chcę jak gdyby wrócić. Jak sami widzimy, piłka nożna kobiet w Polsce cały czas pnie się w górę i, i myślę, że też takie wydarzenia, chociażby to, jak będzie miało miejsce w piątek. Po raz pierwszy w historii zagramy na takim stadionie i super, że będzie stawka meczu, bo to będzie otwarcie kwalifikacji do Mistrzostw Świata, także my naprawdę czekamy niecierpliwie na to spotkanie, jesteśmy naprawdę pełni optymizmu, bardzo dobrze nastawieni i, i mam nadzieję, że tak samo przygotowani do oczywiście rywalizacji z bardzo dobrym przeciwnikiem.
Dominika, głos z drużyny. Jak nastroje przed pierwszym meczem eliminacji Mistrzostw Świata?
Przede wszystkim w imieniu zawodniczek bardzo dziękujemy, że mamy możliwość rozegrania meczu na takim pięknym stadionie. Bardzo dziękujemy za to. Atmosfera w drużynie jest bardzo dobra, nie możemy się doczekać tego meczu. Będzie to ciężki mecz. Nie ma co ukrywać, bardzo ciężki mecz, ale my lubimy takie mecze i, i przygotowujemy się bardzo dobrze pod okiem sztabu. Dlatego jeszcze raz bardzo dziękujemy za, za świetne przyjęcie tutaj i mam nadzieję, że będzie super frekwencja w, w piątek. Dlatego też jeszcze raz w imieniu zawodniczek serdecznie wszystkich zapraszamy i mam nadzieję, że przyjdzie bardzo dużo kibiców i będzie nas wspierało.
Zapraszam Państwa do zadawania pytań teraz do naszych gości. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Paweł Pawłowski, Radio R M F. Ja mam do pani trener pytanie, a właściwie prośbę o scharakteryzowanie odrobinę rywalek. Co to są za rywalki Belgijki? Jak groźna jest to drużyna? Dwa słowa o słabych, mocnych stronach.
I jak my jesteśmy dobrzy.
No to jak my jesteśmy dobrzy, to wiemy.
Na pewno to, jak my jesteśmy dobrzy, było widać w ostatnich miesiącach w przygotowaniach. Jeżeli chodzi o zespół Belgii, jest to na pewno drużyna, która już od lat gra na poziomie międzynarodowym w dużych imprezach. Bo trzeba przyznać, że one po raz kolejny zakwalifikowały się do finałów Mistrzostw Europy. Jest to zespół, który w swoim składzie na pewno ma bardzo dużo zawodniczek o, o takim, bym powiedziała, europejskim poziomie. Co ciekawe, większość z nich wróciła teraz do swojej takiej ligi macierzystej, czyli belgijskiej. Tak naprawdę chyba tylko Kajman została teraz w Olympiku Lyon, reszta zawodniczek raczej funkcjonuje w Belgii. Co trzeba powiedzieć? No jest to na pewno zespół, który jeżeli chodzi o strukturę atakowania, jeżeli chodzi o organizację gry, jest naprawdę bardzo dobrze poukładany, bo yy, co z jednej strony może być dużym plusem, ale również yy, pewnym yy, także czymś, co widzimy szansę dla siebie. Od dwa tysiące siedemnastego roku tak naprawdę grają w podobnym zestawieniu, w takim samym składzie. Personalnie się to za bardzo nie zmieniło. Z jednej strony okej, jest duża powtarzalność, duże automatyzmy w działaniu. One też, trzeba przyznać, mają ciekawą organizację gry. Natomiast w jakiś sposób są już też przewidywalne, bo jednak te nazwiska się zbyt często nie rotowały, czyli czy jeżeli mówimy o, o tutaj formacji ofensywnych, to właściwie poza Wular, Kajman wspomnianej czy Dekany, to, to, to tutaj zbyt więcej e, jakichkolwiek rotacji nie widać. Z drugiej strony na pewno linia obrony też y, cały czas podobnie budowana, właściwie tylko Tysiak się od jakiegoś czasu pojawiła w tej formacji, czyli, czyli tak na dobrą sprawę jest to zespół znany, ale z racji tego, że ma dużo powtarzalności w tym, co robi, na pewno będzie yy, trudnym przeciwnikiem, no chociażby to doświadczenie i fakt, że są wyżej notowane od nas, no stawia ich w roli faworyta, ale to, to, to dla nas nie jest problemem. Mamy dobrze przeanalizowanego tego przeciwnika. To, co jest kluczowe, to tak naprawdę musimy skupić się sami na sobie, żebyśmy potrafili zagrać na sto dwadzieścia procent. Wiadomo, jest to pierwszy mecz o stawkę i, i tak naprawdę im więcej koncentracji dzisiaj na naszym zespole, tym myślę, że łatwiej nam będzie się w piątek rywalizowało z Belgią. Dzięki.
Pani trener, ja mam Bożewicz Mateusz Gdańsk, reporter Prestiżu i portal Lechia kropka net. Ja mam pytanie, czy oprócz Katarzyny Kiedrzynek mamy jeszcze jakieś absencje w drużynie?
E, tak, mamy, mamy cztery zmiany, jeżeli chodzi o przede wszystkim pozycję tutaj w bramce Kasia Kiedrzynek i Karolina Klabis doznały podobnej kontuzji. A to są akurat kontuzje ręki, dłoni, czyli dla bramkarki bardzo ważne. Nie będzie też Jolanty Siwińskiej, czyli nasza środkowa obrończyni, i nie będzie Klaudii Jedlińskiej, ofensywnej zawodniczki, która raczej siedem, dziewięć, jedenaście to są takie pozycje, na których gra. Ta czwórka na dzisiaj została zamieniona, zmieniona, czy powiedzmy zostały dowołane w ich miejsce kolejne zawodniczki.
Pytanie do Dominiki Grabowskiej. Wiemy, że te osiem tysięcy, jeżeli przyjdzie tylu kibiców na ten mecz, to będzie rekord, jeżeli chodzi o oglądalność meczów reprezentacji Polski kobiet. Czy dla Was, dla drużyny gra przy takiej liczbie kibiców i na takim dużym stadionie to jest jakaś dodatkowa presja, czy bardziej traktujecie to w kategoriach no, takiego dodatkowego wsparcia? Jak Wy podchodzicie do, do tych dwóch faktów?
Dla mnie osobiście to jest wsparcie, to jest cudowne uczucie. Jak, no nie miałyśmy oczywiście możliwość, możliwości ostatnio rozgrywać tak, takich meczów ze względu na, na pandemię, ale te mecze, które miałam możliwość, no nie, nie było to też tak za wiele meczów, to naprawdę dla mnie jest to cudowne uczucie, yy, słyszeć te wsparcie kibiców, więc tak jak mówię, yy, w mojej opinii to jest wsparcie, nie ma to dla mnie żadnej presji. Wydaje mi się, że większość zawodniczki, większość zawodniczek czuje to samo. Jest to ogromne wsparcie, dlatego tak jak Pan powiedział, liczymy nie na osiem tysięcy, tylko nawet powiedzmy na dziesięć tysięcy.
Mhm.
Bardzo byśmy chciały, bo ten doping, to wsparcie będzie, będzie nas po prostu niosło.
I pytanie do pani prezydent. Jak wiemy, w seniorskiej reprezentacji polskiej nie gra jeszcze żadna zawodniczka tutaj z Gdańska, natomiast no właśnie, jak miasto Gdańsk zamierza wspierać polską piłkę kobiecą, żeby, żeby w przyszłości, może za rok, za dwa, któraś z zawodniczek, czy to z A P Lotos Gdańsk, czy no, z Lechii Gdańsk pewnie jeszcze nie, bo zagrają za nisko, ale w końcu zagrała w reprezentacji Polski kobiet, seniorskiej rozumiem.
Ja myślę, że pierwszy krok to przede wszystkim promocja właśnie kobiecej piłki nożnej i temu przede wszystkim także służy to spotkanie piątkowe. Natomiast jeśli chodzi o drużynę A P Lotos Gdańsk, tutaj wspieramy drużynę, tak jak wiele innych drużyn wspieramy w różny sposób, także, także finansowy. I myślę, że to jest coś, co będziemy kontynuować, bo po prostu widzimy także przyszłość, nie tylko jako miasto, ale też wiemy, że federacja zarówno polska, jak i europejska chce bardzo mocno stawiać na, na kobiecą piłkę. Ja mogę tylko powiedzieć o tym, kiedy pierwszy raz rozmawialiśmy o, o, o tym dzisiejszym spotkaniu, a było to na treningu polskiej reprezentacji, które przecież odbywały się, te treningi otwarte także na naszym stadionie. W podłych nastrojach panowie wyszli na boisko po przegranym meczu, dzień po przegranym meczu i kiedy wtedy jeszcze z prezesem P Z P N-u Zbigniewem Bońkiem mówię: panie prezesie, no szkoda, żeby murawa tu się marnowała, dobrze by było, żebyśmy coś zrobili, a może kobiety. I wtedy Boniek mówi, rzeczywiście to jest dobry pomysł, przecież będziemy mieli niedługo takie spotkania i myślę, że od takich także może małych gestów, później różne zdjęcia z tego naszego chodzenia przy linie bocznej, linii bocznej się pojawiały. Myślę, że zmienia się świat. I ja uważam, że tak jak nasz stadion potrafi dawać dobrą energię i mam nadzieję, że tak też będzie w piątek. Mam nadzieję, że coraz więcej młodych dziewczyn. Wiem, że też wybierają się różne zawodniczki, to nie tylko z Gdańska, ale także z Polski, grające w różnych kategoriach wiekowych. Chcemy pokazać, że można, że potrafimy I myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne i konsekwentnie będziemy to robić.
Jaki wynik tego meczu pani tutaj prezydent obstawia?
dwa jeden. Dla nas oczywiście.
Dziękuję.
Ambitny cel, pani y, trener?
Bardzo dobrze.
Da się zrobić?
Da się zrobić.